Dzień dobry, Katarzyna Bugajak z kadry szkoleniowej Kar-Group. Konflikty są nieodłączną częścią naszego życia, zarówno w sferze osobistej, jak i zawodowej. Wielu z nas ma tendencję do unikania konfliktów, ale czy to jest właściwe podejście? Czy jesteśmy w stanie znaleźć bardziej konstruktywne sposoby radzenia sobie z różnicami i napotykanymi problemami? Przyjrzyjmy się temu zagadnieniu i przedyskutujmy kilka skutecznych technik rozwiązywania konfliktów. Zanim zaczniemy, warto zrozumieć, jak dochodzi do konfliktów. Konflikty często wynikają z różnic w potrzebach, wartościach, celach czy sposobach myślenia. Może to być również rezultat braku komunikacji lub złej komunikacji. Często jesteśmy zbyt zajęci wyrażaniem własnego punktu widzenia, nie słuchając drugiej strony. Konflikty mogą pojawić się zarówno na poziomie jednostki, jak i w relacjach między grupami, społecznościami czy narodami. Kiedy napotykamy konflikt, nasze relacje często są automatyczne i emocjonalne. Możemy czuć się zranieni, zezłoszczeni, zdezorientowani lub zagubieni. Często nasze pierwotne reakcje polegają na atakowaniu drugiej strony, bronieniu swojego stanowiska lub ucieczce przed konfliktem. Te reakcje mogą jednak tylko pogorszyć sytuację i pogłębić rozdźwięk między stronami. Zatem jeśli mamy zrozumienie natury konfliktów i naszych reakcji na nie, przeanalizujmy kilka sposobów, kilka wytycznych na skuteczne rozwiązywanie konfliktów. Kluczowym elementem rozwiązywania konfliktów jest dobra komunikacja. Ważne jest słuchanie drugiej strony, staranie się zrozumieć jej perspektywy i wyrażanie swoich poglądów w sposób spokojny i szanujący. Wykazanie empatii wobec drugiej osoby może pomóc w stworzeniu atmosfery wzajemnego zrozumienia. Konflikty często wynikają z rywalizacji o ograniczone zasoby lub sprzeczne interesy. Ważne jest dążenie do znalezienia rozwiązania, które uwzględnia potrzeby i cele obu stron. Kreatywne podejście do problemu i poszukiwanie alternatywnych rozwiązań mogą pomóc w znalezieniu win-win dla wszystkich zaangażowanych stron. W przypadkach bardziej zaawansowanych konfliktów warto skorzystać z usług mediatora lub przeprowadzić negocjacje. Mediator jest osobą neutralną, która pomaga stronom znaleźć wspólne rozwiązanie, prowadząc je przez proces komunikacji i poszukiwania rozwiązań, kompromisu. Negocjacje zaś polegają na ustaleniu warunków i kompromisów, które będą akceptowane przez obie strony. Konflikty bardzo często są silnie związane z emocjami. Ważne jest świadome zarządzanie własnymi emocjami oraz zrozumienie, jak emocje wpływają na nasze decyzje i reakcje. Zdolność do kontrolowania gniewu, frustracji czy zranienia może pomóc w utrzymaniu konstruktywnej atmosfery i skupieniu się na rozwiązaniu problemu. W trakcie rozwiązywania konfliktów ważne jest oddzielenie problemu od osób zaangażowanych. Skupienie się na konkretnej kwestii i unikanie personalnych ataków pomaga to utrzymać konstruktywną atmosferę, o której wspominałam wcześniej, i skierować uwagę na poszukiwanie rozwiązania. Niezależnie od naszych preferencji, konflikty są nieuchronne.
Ważne jest, aby być proaktywnym w ich rozwiązywaniu. Nie odkładajmy konfrontacji czy negocjacji na później, ponieważ konflikt może narastać i powodować jeszcze większe problemy. Im wcześniej zajmiemy się konfliktem, tym większe są szanse na skuteczne rozwiązanie. Sumując wymienione wytyczne, możemy określić rozwiązywanie konfliktów jako proces. Proces wymagający świadomego podejścia i zaangażowania wszystkich osób biorących udział w konflikcie. Wymaga to komunikacji, empatii, poszukiwania rozwiązań opartych na zyskach dla obu stron oraz umiejętności zarządzania emocjami. Mediacja i negocjacje mogą być skutecznymi narzędziami w bardziej zaawansowanych przypadkach. Ważne jest także rozwiązywanie konfliktów w sposób proaktywny, aby uniknąć ich eskalacji. Pamiętajmy, że rozwiązywanie konfliktu nie polega na wygranej jednej ze stron, ale znalezieniu wspólnego rozwiązania, które będzie satysfakcjonujące dla wszystkich. Jakie korzyści możemy czerpać dzięki umiejętności skutecznego rozwiązywania konfliktów? Konflikty mają tendencję do wpływania negatywnie na nasze relacje z innymi. Jednak umiejętność konstruktywnego rozwiązywania konfliktów pozwala nam budować zdrowe, zrównoważone relacje. Poprzez otwartą komunikację, empatię i poszukiwanie rozwiązań opartych na zyskach dla obu stron tworzymy atmosferę wzajemnego zrozumienia i, co najważniejsze, wzajemnego szacunku. Konflikty często prowadzą do straty czasu, energii i zasobów. Kiedy potrafimy je skutecznie rozwiązywać, minimalizujemy te straty i zwiększamy efektywność naszych działań. Zamiast tracić czas na niekończące się spory, skupiamy się na rozwiązaniu problemów i osiąganiu celów. Skuteczne rozwiązywanie konfliktów wymaga dobrej komunikacji. Praktykując tę umiejętność, doskonalimy nasze zdolności komunikacyjne, takie jak słuchanie aktywne, wyrażanie swoich poglądów w sposób konstruktywny i jasne komunikowanie swoich potrzeb. Te umiejętności mają ogromne znaczenie w wielu innych strefach życia, takich jak praca zespołowa, negocjacje czy rozwiązywanie problemów. Osoby potrafiące efektywnie rozwiązywać konflikty często wykazują się również silnymi umiejętnościami przywódczymi. Potrafią tworzyć atmosferę zaufania, wspierają współpracę i umiejętnie kierują grupą w kierunku osiągania wspólnych celów. Umiejętność zarządzania konfliktami jest kluczowa dla skutecznego przywództwa. Konflikty często wynikają z różnic w perspektywach i z różnic w interesach. Umiejętność skutecznego rozwiązywania ich daje nam możliwość integracji tych różnic i tworzenia innowacyjnych rozwiązań. Poprzez otwarte dialogi i wspólne poszukiwanie kompromisów możemy wyjść poza tradycyjne ramy i odkrywać nowe możliwości. To prowadzi do twórczego myślenia i odnalezienia rozwiązań, które przynoszą korzyści wszystkim zaangażowanym stronom. Konflikty, zwłaszcza te o charakterze społecznym czy międzygrupowym, często prowadzą do podziałów i napięć społecznych. Umiejętność ich rozwiązywania pozwala budować zaufanie między różnymi grupami i promować spójność społeczną. Poprzez dialogi i szukanie wspólnego dobra możemy zbliżać się do siebie, wzmacniać więzi społeczne i tworzyć harmonijne społeczeństwo. Konflikty także często są źródłem stresu i napięcia emocjonalnego.
Jednak kiedy potrafimy je skutecznie rozwiązywać, czujemy się bardziej pewni siebie i spokojniejsi. Ta umiejętność radzenia sobie z konfliktami daje nam poczucie kontroli nad sytuacją i redukuje negatywne skutki stresu oddziaływujące na nasze zdrowie i samopoczucie. Jakie zatem mamy wnioski? Umiejętność rozwiązywania konfliktów jest niezwykle wartościowa i przynosi liczne korzyści, zarówno na poziomie osobistym, jak i społecznym. Poprzez skuteczną komunikację, empatię, poszukiwanie kompromisów i zarządzanie emocjami możemy budować lepsze relacje, osiągać większą efektywność, rozwijać umiejętności przywódcze i tworzyć innowacyjne rozwiązania. Ta umiejętność jest kluczowym elementem konstruktywnego i harmonijnego funkcjonowania w naszym społeczeństwie. Dlatego warto inwestować w rozwój tych umiejętności, aby osiągać lepsze rezultaty zarówno dla siebie, jak i dla innych. Pamiętajmy, że konflikty są naturalną częścią życia, ale to, jak się z nimi obchodzimy, definiuje naszą jakość relacji i nasze sukcesy.